Remember when you said it doesn't get better than this?
Dzień dobry widzowie, tutaj Dawid kropka P L, a dokładnie z nami jest Bartolski i Goldowy. Przywitajcie się. Właśnie, przywitać się, chłopaki. Będziemy jechać oto takim trzydrzwiowym solarkiem, jak widzicie, na linii pięćset do Woli Kukurydzianej i cmentarz. Tak. Więc oczywiście już bez żadnego przedłużenia ruszajmy w trasę. No i ruszamy. Dzisiaj trochę może coś tam opowiem. Otóż tak. Pokimove jest to oczywiście gra Pokiego. Tak. Dokładnie jest to bardzo fajna gra, która ma też fajny wiatek, którego widzicie. No właśnie. No i otwieranie i zamykanie w tym autobusie to wygląda nawet fajnie. Tylko że jedzie sto sześćdziesiąt maksymalnie ta, ten autobus. Ma dobre przyspieszenie. Mhm. To tutaj mamy Dino, jak widzicie. I teraz skręcamy w, w drogę ekspresową. O. Tutaj Poki musi trochę naprawić, bo trochę, trochę to przesunąłem. A to niektórym tak się zdarza. Ej, chyba nawigacja się. Ej, Poki, coś ty zrobił z tą nawigacją. Ej. Czekaj, czekaj, chyba prosto muszę jechać. Czekaj, gdzie jest Wola Kukurydziana? Ej, widzowie. Czekaj, wyjedźmy z tego pokie... z tego miasta. A nie, bo to jest dla pięćset, dobra. Pomyliłem się, widzowie. Dobra, jedziemy. Bo mamy kogoś tutaj. I jedziemy. Właśnie, tak wygląda dwubasówka taka. Super droga ekspresowa. Yo. Czekaj, czekaj, gdzie my teraz dojedziemy?
Tu jeździ dalej pięćset? Czekajcie. Yy, co? O, dobra, jesteśmy w jakimś mieście. Kurde, zapomniałem którym. A, dobra, dobrze jedziemy. O, paczkomat. O. <laughs> I w lewo. O, po torach. Yo. O, jakie lampy. A, fajne. Dobra, teraz się zatrzymamy. Kurde, trochę przystanków omijam, no, no naprawdę. I w prawo. W lewo. I jedziemy. Tylko Bartowski to jeszcze jest na serwerze. Tak mało ludzi o tej godzinie, co? No to nie fair, widzowie. Chłopie. Tak mało osób. Kurde. No i tutaj już koniec trasy. Za chwilę. A i skręcamy. I tutaj mamy już Wolę Kukurydzianą, cmentarz. Koniec trasy. Eee... No i teraz jedziemy w drugą stronę, czyli Dąbrówka Wiślana. Ruszamy. No kuźle. W sumie tak. To jest chyba tramwajowy. No to, to tutaj tramwaje jeżdżą. Boże. Tak naprawdę u Goldowego to w ogóle są hasztagi, bo u mnie nie ma hashtagów. Tak, no właśnie. I mamy Alpakowską, Woli Kukurydzianej. Jedziemy dalej. O, już mamy wschód, jak widzicie. Koniec Woli Kukurydzianej. I jedziemy na, dw- i jedziemy na dwupasmówkę.
A, czy po prostu tędy musimy pojechać. Dobrze. Let's go, let's go! Gdzie? Może ten autobus to po prostu jedzie bardzo szybko. Ej. Dobra. Jedziemy. I tutaj mamy Tino. A sobie tutaj dalej przystanek do autobusu, bo właściwie tutaj powinien przystanek być, ale... No. Tutaj jest przystanek, ale tutaj powinien być. Dobra. I to dopiero jedziemy. Ale, ale się tak tak. Dobra, dobra, no. A co tu się stanie? Jakieś roboty drogowe. Szczęśliwice. A. Co trochę pozwiedzamy. I w prawo pojedźmy sobie. Tak, taką pętelkę zrobiłem. No, trochę pozwiedzaliśmy. Ale wiadomo, że to nie jest linia turystyczna. Mhm, prawda. A Bartowski jeszcze jest na serwerze. Gdzie on tak polazł? Hm. A jaki dworzec, Jezus, Poki, jak ty zrobiłeś? Ładny dworzec, tylko mogę być. Jeszcze biletomaty powinny tutaj być. Ładnie. No to roku muszę go dopracować. Dobra. Chyba robię cięcie. Widzimy się na właściwej trasie. Dobra widzowie, wróciliśmy na Pokietowo. Boże, to to w ogóle... W ogóle szalona trasa, kurde, no. Ta, szalona trasa. I jedziemy dalej. Tutaj mamy fotoradar. Mhm. I jedziemy tędy. Lotnicza. I mamy już prawie koniec trasy. Tutaj jeszcze mamy oczywiście zajezdnię. No i widzę, no i tutaj powinna być rampa. Aha. Tak jak było wcześniej. W ogóle tu powinna być rampa, no.
Dobra. Jeszcze Bartol, to jeszcze, jeszcze żyjecie, dobrze. Dobra, to już było na tyle, tak jak mówiłem widzowie, widzimy się w kolejnym filmie. Subskrybujcie Goldo, Goldowego i, i Bartolskiego, linki do jego, linki do jej kanału macie w opisie, a ja się z wami żegnam. Bajo, bajo, bajo.